Oto jedna z moich ulubionych historii.
Is in Opening the Door of Your Heart, which is on sale in our library at a very reasonable price.
Jest ona zawarta w książce Opening the Door of Your Heart, która jest dostępna na przecenie w naszej bibliotece w rozsądnej cenie.
And that is a wonderful story of this monk who was building his main hall in his monastery.
Jest to wspaniała opowieść o mnichu, który budował główną salę w swoim klasztorze.
And of course it takes a lot of time and effort to make a big building like that.
Oczywiście taka budowla zajmuje wiele czasu i wymaga wysiłku.
But it comes to the time of the rainy season, the monsoon season.
Ale przychodzi pora deszczowa, sezon monsunów.
And in Thailand, as in most Buddhist countries, when it comes to the wet season, all the monks go on retreat for the 3-month retreat period.
W Tajlandii, tak jak w większości krajów buddyjskich, kiedy przychodzi pora deszczowa, wszyscy mnisi udają się na odosobnienie, na 3 miesiące.
And so the abbot of this monastery told the builders, we're all going to be meditating for the next 3 months, and anyway, it's going to be raining, it's not the best time to build anyway.
Tak więc opat klasztoru powiedział budowniczym: słuchajcie, wszyscy będziemy medytować przez następne 3 miesiące, a poza tym i tak będzie padać, to nie jest najlepszy czas na budowę.
All the builders, you can go home, come back in 3 months. So he sent all the builders away.
Wszyscy możecie iść do domu i wrócić za 3 miesiące.
So a few days later, a visitor came to the temple and they saw
I odesłał wszystkich budowniczych. Kilka dni później do świątyni przybył gość i zobaczył tę niedokończoną salę.
incomplete. And so just in general conversation with the abbot, they asked, when is your hall going to be finished?
W trakcie rozmowy z opatem zapytał, kiedy sala zostanie ukończona. Opat odpowiedział, ona już jest ukończona.
And the abbot replied, it is finished. To which the visitor was quite stunned and said, what do you mean, it's finished?
Na co zdziwiony gość odrzekł, co masz na myśli, mówiąc, że jest ukończona, nie ma dachu.
There's no roof on it. Are you going to leave it like that?
Macie zamiar to tak zostawić?
There's no glass in the windows.
Nie ma szyb w oknach, a na podłodze wszędzie leżą kawałki drewna i torby z cementem.
There's pieces of wood and old cement bags all over the floor.
Jak to jest ukończona?
What do you mean it's finished? To which the abbot replied his immortal words, Sir, what's done is finished.
Opat odpowiedział tymi niezapomnianymi słowami. Proszę pana, co zostało zrobione, zostało ukończone.
And after that, the abbot got up and went to meditate.
Potem opat wstał i poszedł medytować.
What a beautiful response that was.
Jaka piękna to była odpowiedź.
What's done is finished.
To, co jest zrobione, jest ukończone.
That way, you can actually find a bit of peace in life.
Dzięki temu naprawdę możemy znaleźć trochę spokoju w życiu.
Because if you want all your halls to be finished, if you want all your jobs in the house to be complete, if you want all your letters and emails to be replied to, before you stop and give yourself a bit of peace of mind, you will never find peace of mind.
Ponieważ jeśli chcesz ukończyć wszystkie swoje sale, dokończyć wszystkie zadania w pracy i w domu oraz chcesz odpowiedzieć na wszystkie swoje maile i listy, zanim się zatrzymasz i dasz sobie trochę spokoju umysłu, nigdy nie znajdziesz tego spokoju. Ponieważ zawsze jest coś więcej do zrobienia.
Because there's always more things to be done.
Zawsze powtarzam. Jakie jest jedyne miejsce we współczesnym społeczeństwie, w którym możemy znaleźć ludzi spoczywających w spokoju?
Isn't that the case, as I've often said? The only place in our modern societies you find people resting in peace is where? In the cemeteries, where it's too late to enjoy it.
Na cmentarzach, kiedy jest już za późno, by się tym nacieszyć.
So I say, RIP, now, where you can enjoy it.
Dlatego mówię, spoczywaj w pokoju teraz, kiedy możesz z tego czerpać przyjemność.
So making that observation, the only time you can find some peace is actually to realize what's done is finished.
Wynika z tego, że znajdziesz spokój tylko jeśli zrozumiesz, że to, co zostało zrobione, jest już ukończone.
The past is gone. Let it go.
Przeszłość minęła, pozwól jej odejść.
Sometimes people think, oh,